Przekrój prezentacji bardzo, bardzo duży, ciekawy na pewno. Oczywiście mnie jak najbardziej interesują tylko tematy SEO-owe, ale zawsze, zawsze tutaj można coś wyciągnąć też o adsach, ponieważ no mimo wszystko oba te kanały promocji ze sobą współgrają, także jeżeli dużo jestem w stanie się nauczyć też o adsach, to przynajmniej wiem, jak skutecznie oferować usługi naszym klientom. Prezentacja Pawła Gontarka, czyli z Greda, też jakby najbardziej interesującą częścią jej było kilka rzeczy, tych tipów, które on sprzedał na samym praktycznie końcu, ponieważ jakby te elementy, jak założyć wizytówkę, jak skutecznie ją prowadzić, to jakby już wykorzystuję w kampaniach ze swoimi klientami. Natomiast nie wiedziałem kilku rzeczy, chociażby jak założyć tą wizytówkę dla nieistniejącego w zasadzie adresu. semKRK jest o tyle fajnym wydarzeniem, że jest bardzo zarówno proklienckie, czyli dla osób, które są przedsiębiorcami i chciałyby skorzystać z usług, dowiedzieć się coś o marketingu internetowym. Z drugiej strony jest to bardzo fajne dla specjalistów z różnym poziomem wiedzy, zarówno takich, którzy zaczynają przygodę, czy to z pozycjonowaniem, czy z adsami, jak również takich pro graczy, którzy już zjedli zęby na wszystkich możliwych metodach, wszystkich strategiach.
Muszę przyznać, na razie stoją na dość wysokim poziomie poszczególne wystąpienia. Szczególnie spodobało mi się wystąpienie dotyczące UX-a. No myślę, że przede wszystkim można się tutaj mocno zainspirować, tak? Widzimy podejścia różnych agencji, różnych specjalistów.